Jeśli jesteś przedsiębiorcą, który chce zarabiać więcej poprzez lepszą ekspozycję w social media, poprzez budowanie wizerunku eksperta, koniecznie oglądaj ten film, bo będę w tym odcinku mówił o tym, jak określić swój cel, cel prowadzenia profilu w social media i jest to część instruktaży związanych z arkuszem 3 filary. Jest to darmowe narzędzie dla przedsiębiorców, które stworzyłem, aby pomóc Ci ułożyć swoją strategię social media, aby jak najniższym nakładem pracy zautomatyzować proces tworzenia filmów do social media, które będą pracować dla Twojego biznesu. Więc jesteśmy już w arkuszu i określimy sobie teraz nasz cel prowadzenia profilu. Dlaczego powinieneś to zrobić? No jest kilka powodów. Jeżeli określisz sobie nadrzędny cel, którym będzie na przykład zwiększenie sprzedaży, no to może pomóc Ci to podtrzymać motywację do tworzenia tych treści. Jeżeli będziesz mieć z tyłu głowy, że nie robisz tego tylko po to, żeby zdobywać obserwacje, żeby zdobywać lajki, tylko będziesz myśleć o tym, żeby zdobywać kasę, żeby sprzedawać więcej produktów fizycznych, cyfrowych, żeby zdobywać klientów na Twoje usługi. I to niezależnie od tego, czy sprzedajesz drogie usługi dla biznesu, czy jesteś fryzjerem w małej miejscowości. Odpowiednia ekspozycja w social media zadziała tak samo, zadziała na Twoją korzyść i to nie jest trudne. Wystarczy, że pobierzesz arkusz 3 filary, przejdziesz przez te kilka krótkich instruktaży i możesz zacząć już dzisiaj. Tak więc określ cel biznesowy swojego profilu. I niech to będzie docelowe działanie Twojego potencjalnego klienta. Tak jak mówiłem, pomoże Ci to utrzymać motywację do działania. Na przykład zwiększenie sprzedaży usług poprzez budowę wizerunku eksperta. Czyli na przykład jeśli jesteś fotografem, fryzjerem, kosmetyczką, będziesz dzielić się takimi eksperckimi poradami, czy też poprzez treści, które będziesz tworzyć i publikować, będziesz budować po prostu wizerunek, będziesz przedstawiać się jako ekspert. Klienci łatwiej Ci zaufają, sami będą odzywać się do Ciebie po Twoje produkty czy usługi. To zminimalizuje Twoje wydatki na reklamę, marketing, poprawi Twoją płynność finansową. Więc wykorzystaj ten potencjał, który drzemie w social media. Na pewno obserwujesz wielu ludzi z Twojej branży i widzisz, że odpowiednie prowadzenie eksperckiego profilu działa. Kolejny przykład, zwiększenie konwersji w sklepie internetowym. Bardzo prosty przykład, bardzo prosty cel, ale też bardzo łatwy do osiągnięcia poprzez większą ekspozycję w mediach społecznościowych. Dalej mamy współpracę z markami w niszy gamingowej. Nisza gamingowa to jest oczywiście przykład, no ale współpraca z markami, tak? Więc tworzysz sobie content gamingowy i za pośrednictwem tych social mediów łapiesz sobie jakieś współpracę z producentem myszek, z producentem klawiatur, kart graficznych i tak dalej.
Kolejny przykład, pozyskiwanie współprac afiliacyjnych w branży telekomunikacji. Czyli polecasz czyjeś usługi i produkty, dostajesz od tego procent, na pewno wiesz, o co chodzi. Dalej sprzedaż biletów na konferencje poprzez zdobycie zaufania odbiorców. Też prosty temat. I generalnie widzisz chyba, o co chodzi, tak? Większość tych celów jest finansowa, no bo mówimy tutaj o biznesie, a w biznesie chodzi tak naprawdę o jedną rzecz, bo czasem różne usługi i produkty będą zarabiać dla nas więcej pieniędzy, czasem będą oszczędzać nasz czas, ale i tak na koniec dnia ten zaoszczędzony czas to równa się nasze pieniądze, większy wpływ do portfela albo po prostu czas na inne ruchy, na inne rzeczy, które przyniosą nam więcej pieniędzy. Także zapraszam Cię do ściągnięcia arkusza 3 filary i do obejrzenia kolejnych odcinków z tej serii. Są już u mnie na kanale.